Teren przeszukali już płetwonurkowie z Legnicy. Teraz zespół ratowniczy z Wrocławia za pomocą łodzi i specjalistycznej sondy przeszukuje dno całego zbiornika wodnego. Jeżeli natrafią na jakiś ślad, ponownie zostaną wezwani płetwonurkowie. Nadal jednak nie ma żadnej pewności, czy mężczyzna jest w wodzie.
Wczoraj około godziny dwunastej na zbiorniku w Komorowie młody dwudziestosześcioletni mężczyzna, mieszkaniec Wałbrzycha, wypłynął i ślad tak naprawdę po nim zaginął. Około godziny szesnastej o jego zaginięciu powiadomiły nas dwie młode dziewczyny, które z nim przebywały na plaży. W chwili obecnej na terenie zbiornika w Komorowie trwają czynności strażaków. Oczywiście policjanci zabezpieczają miejsce zdarzenia. Co się wydarzyło i czy rzeczywiście mężczyzna utonął, tego dowiemy się później, już po zakończeniu czynności.
Na terenie zbiornika w Komorowie obowiązuje zakaz kąpieli. To jednak nie odstrasza ludzi pragnących odpocząć nad wodą w upalne dni.